Cześć! Witamy Was w specjalnym odcinku, w odcinku, w którym naszym gościem jest Paweł, D J Wodzirej Paweł.
Najważniejszy jest marketing.
Na rynku ślubnym jako D J Wodzirej od dwa tysiące dwunastego roku, tak?
Czyli już?
Czyli już dziesięć lat. To
Ja mam piętnaście, nie wiem jak ty to liczysz.
Jak to w ogóle możliwe? On jako jedyny człowiek w wieku pięciu lat zaczął grać na weselach. Zapowiadamy, że ten wywiad to będzie jeden z bardziej odjechanych chyba wywiadów, jakie w ogóle robimy w naszej serii. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Tego jeszcze nie było, żeby Dajcie brawa!
Okej, okej. Słuchaj, e, pierwsze pytanie. Czy lepiej, kiedy muzyka jest pod gust gości, czy pary młodej?
Zdecydowanie pod gust gości z uwzględnieniem przynajmniej trzech utworów pary młodej.
Dobra. Do tego pytania oczywiście jeszcze... E, kolejne pytanie. Czy gwarantem dobrej zabawy na weselu jest muzyka disco polo?
Nie.
Okej.
Yeah, ale wypunkt.
Okay. To, to... I ostatnie, czy masz jakąś listę utworów, których za żadne pieniądze na weselu nie zagrasz?
Listę nie, ale na pewno by się znalazły. Nie. Znaczy mam, mam.
Dobra, a i jakie to utwory będą? Jeden, jeden utwór.
Tytuł?
O?
Nie mogę.
Nie?
Nie, lokowanie albo produktu, albo czegokolwiek innego.
A, okej.
Nie wchodzę w żadne polityczne, nie wchodzę w żadne przekleństwa.
Okej.
Raczej staram się, muzyka ma być, pobudzać, dokładnie, ma pobudzać do jakiegoś, nawet jak nie do myślenia, to po prostu, żebyśmy potańczyli, ale nie wzywać do nienawiści ani innych rzeczy.
Łagodzić obyczaje.
Nie toleruję tego, nie akceptuję.
Okej. Czyli to jest taka twoja zasada, nie? Że muzyka ma być bardziej do zabawy i do fajnej atmosfery, niż do jakichś twoich przekazów, powiedzmy, e, nie wiem, polityczno-religijnych.
Tak. Jasne. Mogę, może, mogę przekazywać, ile zarabiam albo <laughs> co robię na weselach, to mogę taką piosenkę stworzyć. O, może mi pomożecie jak coś tu.
Decydujemy się już na usługę D J-a Wodzireja. Chcę podpisać umowę, zarezerwować termin. Jak to powinno być skonstruowane tak, aby dwie strony były, że tak powiem, zadowolone.
Najważniejszy czas, do której się mają bawić. Przyjęcie weselne, nie, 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 przeważnie nikt chyba nie lubi wyganiać gości, ale z drugiej strony, jeżeli para młoda już jest zmęczona od przygotowań siódma rano, paznokcie i tak dalej, to też dyplomatycznie fajnie zrobić, na przykład ja, ja sobie obrałem taką metodę, że zawsze na koniec przyspieszam. Dlatego ci, którzy chcą potańczyć, potańczą, a ci, którzy nie odróżniają już słupa od żony, że tak zażartuję, no to po prostu już nie, wiecie o co chodzi, zmęczą się i zejdą, tak.
Odpadają.
Kiedyś było tak, że była moda na zespoły, nieważne jaki zespół by był.
Zespoły też są fajne, ja lubię muzykę na żywo, uwielbiam muzykę na żywo. E, tak samo D J, wodzirej, jest taki, jest taki, tak samo z zespołem, to zależy wszystko indywidualnie, ale e, zawsze pary młode miały taki u mnie problem na początku samym, jak nie było jeszcze to modne. Ej, ale rodzice chcieli, żeby tu grało ktoś, jakieś cyganie przyszli pod dom i pograli. No i wtedy właśnie pomyślałem, a ja jestem trochę takim mentalnie dziadkiem, który gra na akordeonie, więc to chciałem połączyć. I to jest takim niegłupim połączeniem, jeżeli chcecie mieć, yy, bo przeważnie pary młode, wiecie co, jak robią jeszcze, jak na przykład D J-e, którzy, wodzireje, którzy są świetni, yy, po prostu nie mają daru do grania, to po prostu załatwiają sobie kogoś innego. I zwróćcie na to uwagę, może akurat mają kogoś takiego i nie musicie, od... bo zawsze jest tak, że czas. Para młoda po prostu traci, traci czas na szukanie. A lepiej zapytać przecież D J, ej, a może masz kogoś, a może ty grasz, a może na gitarze, nie musi być coś akordeon. Więc to są takie yy, smaczki. Czas, instrument, tak mi się wydaje przynajmniej.
Taki dodatkowy. Mhm.
Tak, dokładnie. I, i, i co jeszcze z takich rzeczy? Adres do wodzireja, <laughs> żeby wiedzieć, gdzie tam, co tam. Wiecie, co najważniejsze jest, żeby łapnąć flow, tak jak z wami, my na przykład ja sobie, już my poza kamerą mówiliśmy, że mamy między sobą taki flow, nigdy nie pracowaliśmy na przyjęciu weselnym.
No tak, to jest istotne.
Na przykład gaśnie prąd. Widzę, że już będzie ciekawie. Zespół jeszcze sobie poradzi. No bo mają tam coś tam, nie? A wodzirej?
Zagrają na żywo, tak?
No co, jak masz tylko konsolę i wiesz, dwa głośniki. I co?
Nie. Powiem wam tak, znaczy ja mogę z swojej perspektywy, ale też z perspektywy wodzireja powiem. Miałem taki przykład, <laughs> no przypadek, przykład nawet. Sam wychodzi dziewczyna, która zaprasza rodziców na środek sali. I w tym momencie walnął prąd. I wszyscy myśleli, że jestem na tyle nienormalny, że ja to wyłączyłem. <laughs> I nie wiedziałem, czy się śmiać, czy w sensie na początku myślałem, a fajnie, a potem myślałem, kurde, co oni o nim myślą? <laughs> Tak pomyśleli. No i wtedy zrobiliśmy biesiadę najlepszą, jaką mogłem sobie wymarzyć. Światełka klimatyczne. Znacie ten klimacik.
Aha, jasne.
I jest, hej sokoły, nikt nie patrzy na nikogo, bo jest ciemno, każdy tylko... W sensie ważne jest to, żeby nie zostawić gości samych sobie, albo cały czas grać muzyki, yy, powiedzmy biesiady. Bo ludzie wtedy bardziej zaanimować, czy wspólną chustą animacyjną, którą no, można robić różne rzeczy, na przykład podrzucać parę młode.
Jakąś animację bardziej, nie? Coś tam zajęć.
Nie polecam, ale ja to robię. Naprawdę da z tego się wybrnąć. Nie wiem, jak u was pod względem światła, ale pewnie jak nie, to będziecie świecić oczami.
Dalibyśmy radę.
<laughs> Jeżeli coś nie wyjdzie, to wyjdzie, bo możemy gościom wszystko wmówić, bo oni nic nie wiedzą.
Ewentualnie.
Wystarczy, że zrobimy dobrą minę do złej gry, uśmiechniemy się i po prostu poddamy się emocjom.
Dokładnie.
E, zakładasz słuchawki, puszczasz muzykę i tu jest w zasadzie koniec twojego działania. Czy jest coś jeszcze, co mógłbyś zaproponować parom?
To nie jest koniec właśnie.
To nie jest... Czy ty, oprócz muzyki jest coś jeszcze?
To <laughs> Zaskoczę was, jeżeli para młoda właśnie pyta mnie, co gram na weselu, to mówię, że nie wiem.
Dopiero początek.
Dlatego, że mam, trochę się śmieję, że jestem troszeczkę wedding planerem, bo od wejścia na salę chciałbym, żeby para młoda bawiła się jak nie na swoim weselu. Oni mają nic nie ogarniać. Ja wszystko prowokuję i zawsze, przynajmniej ja lubię, żeby miało coś ręce i nogi. Jeżeli mamy właśnie jakiś tort czy coś, to nie, nie wjeżdża on standardowo i tak dalej, tylko obrany prze, przez coś. E, oprócz tego mm, rzutują jakieś tam różne rekwizyty, które na pewno wam się dobrze sprawdzają, prawda?
A powiedz mi, a jakie na przykład są takie, wiesz, złe praktyki, czyli para młoda do siebie przychodzi, wiesz, pierwsze spotkanie i powiedzmy wyciąga ci listę utworów i tu, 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 no to czy to jest dobra praktyka, czy raczej trzeba powiedzieć, dobra, oddajemy to w twoje ręce?
Eee, nie ma tego, nie ma na to dobrej odpowiedzi, chociaż jest. Zawsze jak para młoda mnie pyta, co gram po pierwszym utworze, to odpowiadam, nie wiem, dlatego, że zależy wszystko od gości. Jeżeli mam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli połowa starszych osób, połowa młodszych, zawsze na początku gram na starszych. Dlatego, że starsi nie potrzebują, żeby wyjść i potańczyć Babilona czy cokolwiek innego, a potem i tak zawsze się przerodzi to albo w jakąś imprezkę, albo w bardziej taneczne, dance'owe, niekoniecznie disco polowe, mogą być, ale nie muszą być. Ale jeżeli para młoda przychodzi i mówi, ej, masz sto utworów, to teraz mam dylemat. Czy mam robić to tak, jak mi doświadczenie pozwala? Czy mam wypunktować to, co oni mi dali? Najlepiej jakby dali mi trzy, cztery, pięć, sześć piosenek, które chcą, które nie. Czarna-biała lista. pięć, sześć utworów. Świetnie, to jest ich dzień, niech wybrzmią nawet z wariackie, jakieś techniawe i tak dalej. Ale żeby mi powierzyli, no bo tak naprawdę to jest moja praca. Tak jakby ci kupili aparat i mówią, a ja mam lepszy, weź no na moim. To jest bardzo podobne. Najlepiej wiecie co? Powiem wam. Jak macie jakiś utwór, który się kojarzy, zawsze ma ktoś jakiś w głowie, nie? Na przykład jechaliście na wakacje i leciał jakiś utwór, włączcie go na przykład na wejście na salę, zamiast marsza, zamiast poloneza. Wiecie, jak to otworzy, wiecie, jak was, w sensie, bo zawsze jest stres na początku, każdy jest trzeźwy, patrzy oceniająco, a wtedy będzie, na przykład miałem parę, parę zwariowaną, która wchodzi na Free From Design, wiecie, jak wszyscy wchodzili? Albo na przykład Różowa Pantera, albo Mario, sztosik, polecam.
Okej.
Powiem wam, że trzeba to tak, taki złoty środek znaleźć pomiędzy tym, jak wujek z ciocią chce potańczyć z żoną moja i nie będzie jakiś dureń pokazał, co mam robić, ale uszanować tych, tych, którzy chcą trochę poszaleć i przebrać się i tak dalej. W ogóle miałem taki przykład, wiecie, że jak mogę. Rozdaję kapelusze góralskie i kiedyś dziadek podszedł do mnie z łzami w oczach. Podszedł do mnie i powiedział, że on marzył, nigdy nie był w górach, a chciał być w górach i dzięki temu tańcowi, który zrobiłem z kapeluszami, on miał i czy mógłby sobie zatrzymać. Tydzień potem para młoda do mnie zadzwoniła i powiedziała, że obok Maryi obrazka powiesił sobie ten kapelusz, więc to ma dopiero wtedy sens i mam nawet teraz ciarki.
No. No, niesamowita historia.
Więc więcej niż tylko zabawa w dzieje Paweł.
Jakieś spełnianie marzeń, nie?
Tak.
No z, z panną młodą. Dobra.
No dobra, my jako ekipa foto-wideo zazwyczaj gdzieś tam staramy się, wiecie, szukać jakichś tam historii, jakichś wyszukiwać emocji. No w sumie taki D J czy wodzirej, no to no w sumie co, coś tam powie, coś tam zagra, przywita gości, jakiś tam toast wzniesie, gorzką wódkę zaśpiewa, no i tyle, tak?
Przywita gości. I tyle.
Zgadza się, jest zwykłym puszczaczem muzyki.
Puszczaczem, no właśnie.
A tak serio, to w ogóle my, my nie wiem, czy, czy, czy przyjrzyjcie się tym. My bardzo psychologicznie do tego podchodzimy. Już kilka par mi uświadomiło, bo ja nie wiedziałem.
No właśnie.
Ja naprawdę nie byłem tego świadomy.
Jeżeli ja potrafię w czasie jednej piosenki zmienić trzy razy piosenkę, no bo patrzę, ej, dobra, babcia schodzi, no to mogę dowalić jakieś explosion, bo dla mnie masz styla. Babcia wraca, no to bardziej włączę jakiś, wiecie, rokiczanka czy coś tam. Po pierwsze muzycznie, to jest psychologiczne. Po drugie, to, żeby mniej więcej złoty środek pomiędzy tańczeniem, a jednak prowadzeniem, no bo jeżeli para młoda bierze wodzireja, to oczekuje tego, że będzie jednak to prowadzenie, a nie będzie e, włączone i tak dalej. E, I bardzo... No taka psychologia wchodzi w to, chociaż znaczy kiedyś mnie to interesowało w ogóle, nie? W sensie psychologia, ale nie wiedziałam, że będę to wykorzystywał w swojej pracy. Czasami jest tak, że właśnie to psychologicznie trzeba podejść do tego, bo czasami jednostka może nam troszeczkę rozmyć plany, na przykład zacznie nam śpiewać gorzką wódkę wtedy, kiedy wjeżdża tort, a my tego nie chcemy, bo tort może opaść, nie? I ja muszę właśnie tak działać. Tak samo nikt nie widzi tego, że mamy gorące dania, ja muszę pod to. I musimy zgrać wszystko, foto, wideo, kamerzystę, w sensie no tak, e, salę, czyli gorące dania, no i jeszcze życzenia Państwa młodych, więc my jesteśmy takimi wedding planerami, można powiedzieć.
Cała logistyka.
Najważniejsza zasada, jeżeli para młoda jest na weselu, to goście chętnie biorą w niej udział, bądź się na sali tanecznej, mówię do par młodych w tym momencie. E, Na pewno koledzy z branży to potwierdzą. Oni przychodzą dla was, nie dla nas. I jeżeli widzą was na parkiecie, a nie chodzących wśród gości, to widzą, że ej, to ma być impreza. Jeżeli chodzą, to myślą, że D J swoje, a e, to swoje, więc bądźcie na sali tanecznej po pierwsze. Po drugie, jeżeli ktoś musi opuścić salę weselną z różnych przyczyn, koło dwudziestej drugiej, czyli wcześniej małe, małe dziecko ma cokolwiek innego, zostawił żelazko na gazie, to cokolwiek innego, no to jak najbardziej pożegnajcie tą osobę, ale i uszanujcie, ale zróbcie to nie na widoku innych gości, bo mamy różne patenty jako koledzy, jako branża weselna, jako koledzy i tak dalej, które można wykorzystać po to, żeby babcia, wujek, ciocia zostali dłużej. Jeżeli oni zobaczą, że ktoś jedzie, to mówi, ej, no może mnie odwieźć, no bo już oni jadą. A jeśli tego nie zobaczą, to większe prawdopodobieństwo, że zostaną dłużej. Ja chyba nam na tym zależy, żeby się goście długo bawili i fajnie wspominali. Czekamy na to dwa lata, trzy, rok, więc zróbmy to tak, żeby było fajniej. To jest kolejny tip, czyli żegnamy, ale nie na widoku gości. Później oczywiście na koniec sam to możemy nawet na konsoli u mnie wszędzie, gdziekolwiek żegnać, a, ale nie na początku. No i trzecie. Nie zapomnijcie, że to wasz wyjątkowy dzień i bawcie się dobrze.
Para młoda! Doskonała!
A mówiła! Tak, taki bonusik dam, podpowiedź. Mamy starsze osoby, dziadków, wujków, fajnie. Po pierwsze, można ich uszanować na początku wesela i im podziękować. Bardzo to docenią i dłużej zostaną. Aha.
A po drugie, z usadzeniem. Jeżeli y, chcecie posadzić i ty, tych dziadków, babcie blisko wyjścia, bo to jest słuszne myślenie i nie do końca, dlatego że chcecie posadzić ich przy blisko wyjścia, żeby wychodzili, ale automatycznie tam jest D J i gra głośno, bo takie jest zadanie D J-a, tak, wodzireja, więc pomyślcie nad usadzeniem y, starszych osób nie blisko sali tanecznej, dlatego że my mamy zadanie grać. Puf, puf. Musi czuć basik, żeby potańczyć, prawda? A ja rozumiem dziadka i babcię, którzy się irytują, bo oni chcą tylko popatrzeć, chcą być lożą szyderców.
Albo porozmawiać też, nie przy stołach.
Dok- dokładnie tak, bo to jest też wesele. Spotykają się, żeby rozmawiać, może się nie widzieli pięć lat. E, e, więc pamiętajcie o usadzeniu starszych osób. Nie blisko parkietu, nie blisko D J-a, ale też nie na uboczu, wiadomo, ale tak, bo zawsze tam blisko toaleta jest i tak dalej. Zwróćcie na to uwagę, proszę, bo to ułatwi wiele wszystkim i uniknie wiele niekomfortowych sytuacji. Dziękuję, bonusik ode mnie. Dobrej nocy. <laughs> A jest dzień.
O nocy?
A jest dzień, tak.
Kochani, to byłoby tak z grubsza chyba wszystko na tyle, chociaż tak naprawdę Paweł ma o wiele więcej tipów i wskazówek, ale może ta już i jakieś bardziej konkretne powie już wam, kiedy do niego zadzwonicie z takim pytaniem, czy masz wolny termin. Masz, masz wolny termin?
Może być ciężko.
Tak.
I ile?
Aha, i ile?
<laughs> Czy ma na, termin na co? Na przyjęcie weselne? Fajnie teraz się moda zrobiła na czwartki, piątki, więc polecam. Wtedy daję rabat. Naprawdę, nie żartuję.
Paweł, dzięki serdeczne za to, że chciałeś z nami pogadać
Dziękujemy.
Dziękuję wam bardzo w ogóle, patrzcie, nie widzieliśmy się na weselu, oni mnie zaprosili.
i wiesz, i bo robisz coś fantastycznego.
Dlaczego?
Bo my działamy właśnie niestandardowo.
A, okej.
Niestandardowo działamy.
Wiecie, jak się...
Słuchajcie.
Ja wam powiem coś, mówi się tak, nie takie wesela się kładło. <laughs> Dziękuję.
Tak, właśnie nie takie <laughs> przykłady. Dzięki. Cześć, na razie.
Cześć.
Muszę teraz posprzątać, żeby nie było. O kurczę, tyle tu wody.